Dzień dobry Państwu w nietypowej porze i po krótkiej przerwie. Jeśli próbowaliście się domyślić, czemu mnie nie było, to prawdopodobnie domyśliliście się trafnie. Oczywiście w najbliższym czasie pokażę Państwu i opowiem więcej na temat tego, co się działo, kiedy mnie nie było w Polsce. Natomiast w tym czasie zebrało się parę wydarzeń, które warto szerzej skomentować. Dzisiaj sobie odejdziemy od tej standardowej formuły, w której czytamy Komsomolską Prawdę, później patrzymy na linię frontu i tak dalej, a po prostu skupię się na kilku konkretnych wydarzeniach. Zaczniemy może od tego, co się działo w Makijewce. O tym mówiłem jeszcze w ostatnim naszym spotkaniu. Tutaj w pierwszy dzień nowego roku, w pierwsze minuty wręcz nowego roku przyleciały pociski z Hajmarsa i według ówczesnych doniesień zabiły wielu mobilizowanych. I teraz tak, przede wszystkim to, co jest szalenie istotne, to to, że Ministerstwo Obrony Federacji Rosyjskiej przyznało się do tego, że poniosło tam duże straty, potwierdziło ten atak, co jest rzadkością, i potwierdza to, że był on tak duży, że nie dało się o nim milczeć. Co więcej, Ministerstwo Obrony rosyjskie poinformowało oficjalnie, najpierw podali mniejszą liczbę, później niecałych 90 ofiar potwierdzili. Oczywiście zdajemy sobie z tego sprawę, że jeśli oni mówią 90, to prawda prawdopodobnie jest gdzieś wyżej, ponad tą liczbą. Igor Girkin-Strielkow mówi o tym, że tam nie doszło tylko do ataku Hajmarsami na miejsce rozlokowania mobilizowanych, ale także na detonację amunicji, która była zgromadzona w tym samym budynku, w którym rozlokowani byli żołnierze. Ogólnie próbuje się zrzucić winę na tę tragedię po stronie rosyjskiej, na samych zmobilizowanych, mówiąc o tym, że oni masowo w sylwestrową noc korzystali z telefonów, co zostało podsłuchane, namierzone i to doprowadziło do ataku. Wielu korespondentów wojennych rosyjskich wątpi w ten scenariusz i podkreśla, że po prostu nie da się nie zauważyć, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że to są tereny okupowane, gdzie wielu lokalnych mieszkańców sprzyja Ukrainie, nie da się tam nie zauważyć takiego nagromadzenia żołnierzy, więc doszło do takich właśnie wydarzeń. Zresztą w ostatnich dniach doszło do przynajmniej paru podobnych ataków, choć na mniejszą skalę. Jeden z nich miał miejsce na Chersońszczyźnie, tutaj na froncie południowym.
Tu z kolei dopatruje się przyczyn namierzenia ośrodka wypoczynkowego, w którym rozlokowani byli rosyjscy żołnierze, w tym, że jeden z tych rosyjskich żołnierzy wrzucał do sieci fotografię, relacje i na jednej z tych fotografii czy materiałów wideo dało się zobaczyć elementy tego ośrodka wypoczynkowego, które pozwoliły go dokładnie rozpoznać, określić jego położenie i oczywiście wystrzelić tam HIMARSami. Aleksiej Arestowicz komentuje to mówiąc, że takie przypadki, w których w ten sposób ginie po 30-40 rosyjskich żołnierzy, to jest coś, co zdarza się po 3-4 razy dziennie i że nie warto tego komentować. Przejdźmy sobie dalej. Jest sprawa dzisiejszego zawieszenia broni. I tu warto nakreślić pewien szerszy kontekst. Otóż w połowie grudnia prezydent Ukrainy Wolodymyr Zelenski zachęcałby w związku z nadchodzącymi świętami, najpierw tymi obchodzonymi zgodnie z kalendarzem gregoriańskim, później z Nowym Rokiem, później ze świętami obchodzonymi zgodnie z kalendarzem juliańskim, który jest wykorzystywany przez Cerkiew prawosławną, przynajmniej tutaj w tym regionie świata. Nie orientuję się, jak to wygląda w tych południowych odłamach prawosławia. Tak czy inaczej Zelenski proponował, żeby wykorzystać ten okres na to, żeby deeskalować konflikt. Nawoływał, żeby wycofywać rosyjskie jednostki z frontu. Oczywiście strona rosyjska to zbyła w Kremlu. Do Kremla nie dotarły żadne propozycje o świątecznym zawieszeniu broni od Kijowa. Dmitrij Pieskow poinformował, że w planie dnia nie rozważa się sprawy noworocznego zawieszenia broni z Ukrainą i po tym, jak ta propozycja została odrzucona, pojawiła się propozycja teraz Władimira Putina związana z świętami właśnie w tym terminie zgodnym z kalendarzem juliańskim. Tak się obchodzi te święta w Rosji. W Ukrainie w tej chwili jest to wymieszane, to znaczy część społeczeństwa w tym konkretnym roku świętowała Boże Narodzenie w zgodzie z kalendarzem gregoriańskim, czyli tak jak my to robimy, do pewnego stopnia, żeby okazać jakieś przywiązanie do świata zachodniego, do Europy i politycznie, można by tak powiedzieć, odczepić się od świata rosyjskiego. Tak czy inaczej Władimir Putin zaproponował takie spotkanie, zresztą było to w pewien sposób połączone z prezydentem Erdoganem, który także tutaj się jakby podczepił i publicznie zachęcał strony do takiego zawieszenia broni. Doradcy prezydenta Ukrainy Michail Podoliak, Aleksiej Arestowicz, jeszcze szef Rady Bezpieczeństwa Narodowego Ukrainy Danilow, generalnie powiedzieli jedni bardziej chamsko, drudzy bardziej dyplomatycznie, że Władimir Putin może się z tym swoim zawieszeniem broni, <clears throat> sami wiecie, tam w kierunku na krążownik Moskwę. I Putin po tym, jak nie dotarło do niego żadne oficjalne ogłoszenie na ten temat, poinformował, że dzisiaj jest 6 stycznia, czyli właśnie w tym dniu, kiedy według kalendarza juliańskiego jest 24 grudnia i obchodzi się Wigilię, że on jednostronnie ogłasza zawieszenie broni od południa, przy czym na przykład tutaj mamy z dzisiaj newsa z 11:22 o tym, że jednostka Straży Pożarnej w Chersoniu została ostrzelana, co oczywiście nie do końca pasuje nam do takiego dnia z zawieszeniem broni, no ale to było przed 12, więc w teorii można to w ten sposób rozpatrywać, że jeszcze przed zawieszeniem ogłoszonym przez Putina. Wielu komentuje te putinowskie pomysły jako rodzaj oczywiście gry politycznej, mającej na celu pokazanie, że Ukraina nie chce się dogadywać, że Rosja chce dobrze, no ale przeciwnik tutaj nie pozwala się zachowywać dobrze. Oczywiście jest to sytuacja no absolutnie, proszę Państwa, kretyńska. Mamy do czynienia z agresorem, który proponuje, że na 12 godzin przestanie być tym agresorem. Kto miałby się na tego typu propozycje dać tutaj nabrać? Z tego co wiem bezpośrednio z dobrego źródła, na froncie Ukraińcy dzisiaj się nie hamują, co prawdopodobnie oznacza, że Rosjanie także nie dają im spokoju w drugą stronę. Także raczej możemy całe to świąteczne zawieszenie broni wrzucić w szufladkę PR-owe zagrania Kremla. Co mamy dalej istotnego? Podczas kiedy tutaj właśnie z Państwem się nie pokazywałem, Państwu się nie pokazywałem, padły decyzje polityczne, które uważam za arcyistotne w przebiegu tego konfliktu. To, co widzicie w tej chwili na ekranie, to jest amerykański wóz bojowy piechoty.
M2 Bradley, oczywiście gąsienicowy, to jest dość dobrze widoczny, uzbrojony w działko 25 mm firmy Bushmaster i podwójną wyrzutnię pocisków przeciwpancernych. Ten sprzęt, jeszcze nie wiemy dokładnie w jakiej liczbie, ma trafić do ukraińskiego wojska. Co jest istotne, nie będzie to jedyny podobny sprzęt, który został właśnie w tej chwili Ukrainie obiecany. To obiecali Amerykanie, Niemcy obiecali pojazdy Marder. To jest dość podobnej klasy transporter opancerzony, czy też bojowy wóz piechoty, gąsienicowy z działkiem 20 mm. Jest to konstrukcja stosunkowo stara, z lat jeszcze... Prototypy były bodajże w latach 60., a produkcja w latach 70. Mniej więcej tak, proszę mnie nie cytować, to trzeba sprawdzić, ale mniej więcej ta epoka, zimna wojna. Natomiast oczywiście tego typu sprzęt po pierwsze regularnie jest modernizowany, po drugie wciąż jest po prostu lepszy niż to, co było dostarczane Ukrainie do tej pory. Lepszy i bardziej nowoczesny. Z kolei Francuzi obiecali taki pojazd AMX-10RC. To jest dość nietypowy pojazd pancerny. Tego typu maszyny na pewno posiadają i produkują Francuzi i Włosi. W dużej mierze dlatego, że na przykład Francuzi posiadają strefę wpływów w swoich dawnych koloniach. Do takiej ekspedycyjnej wojny z przeciwnikiem nieposiadającym ciężkiego sprzętu, tego typu mobilne pojazdy, szybkie na kołach, lekkie, nie posiadające pancerza odpowiadającego pancerzowi czołgu, ale posiadające bliską do czołgu siłę ognia, są dobrym pomysłem. To jest armata 105 mm. Coś takiego w Ukrainie na pewno znajdzie swoje zastosowanie, choć oczywiście tam konflikty wyglądają trochę inaczej niż te, do których te pojazdy zostały stworzone. Natomiast z całą pewnością jest to duże wzmocnienie. Dodatkowo jeszcze Francuzi obiecali takie kołowe pojazdy opancerzone Bastion. To, co jest istotne, to przede wszystkim to, że to pierwszy przypadek, kiedy Ukraińcy dostaną nowoczesny sprzęt typowo ofensywny. Nie radziecki, nie starych generacji, jak w przypadku transporterów M113, sprawdzam, tak, M113 dokładnie. To był sprzęt zachodni, ale starszego pokolenia. Bradley'e są wyraźnie nowsze, Mardery są wyraźnie skuteczniejsze niż te M113, silniej uzbrojone i tak jak mówię, to jest sprzęt bezpośrednio przeznaczony do tego, żeby nacierać.
do działań ofensywnych. Jeszcze Niemcy obiecali dodatkową baterię patriotów do tych patriotów, które przekażą Amerykanie. Jeszcze w ogóle Niemcy tutaj przekazali w tym tygodniu, została podana taka informacja, kolejny pakiet, tam 17 ciężarówek, 13 ciągników, 63 pick-upy, 2 pojazdy remontowo-ewakuacyjne, 7 zdalnie sterowanych pojazdów gąsienicowych, drony rozpoznawcze, samochody dla pograniczników, systemy wykrywania i systemy przeciwdronowe, tam jakieś drobiazgi w stylu generatorów, ogrzewaczy polowych czy kołder. 36 tysięcy ponad kołder Niemcy mieli przekazać. Widzimy tutaj, oczywiście nie jeśli chodzi o kołdry, bardziej jeśli chodzi o Bradley'e, Mardery, te francuskie AMX-y, widzimy, że Zachód przełamał jakąś barierę psychologiczną, która wcześniej istniała, nie pozwalając dostarczać Ukrainie nowoczesnego zachodniego sprzętu stricte ofensywnego. Naprawdę jest to duże wydarzenie. Oczywiście to zajmie czas, szkolenie, dostawy, cała reszta tego procesu, natomiast możemy się spodziewać, że myślę, że na wiosnę już jednostki wyposażone w ten nowoczesny i zachodni sprzęt pójdą do ataku. Muszę przy okazji Państwu powiedzieć, że miałem okazję w ostatnich dniach rozmawiać z człowiekiem znacznie lepiej poinformowanym ode mnie. Oczywiście nie będę mówił, kto to dokładnie, ale ta rozmowa nie odbyła się w Polsce i muszę przyznać, że poziom optymizmu tego człowieka jest znacznie wyższy niż mój. To znaczy, ja tutaj prezentuję, jak Państwo pewnie zorientowaliście się, dość wysoki poziom optymizmu. Zakładam, że Ukrainie idzie dobrze i tak jak w jednym z odcinków mówiłem, nie widzę prawdopodobnych wydarzeń, które mogłyby odmienić pozytywną tendencję w czasie działań na froncie. To znaczy, że generalnie wojna idzie w dobrym kierunku w mojej ocenie. Natomiast w ocenie, tak jak mówię, człowieka, który jest dużo bardziej bezpośrednio zaangażowany w te wszystkie działania, sytuacja wygląda jeszcze znacznie lepiej niż to, jak to wygląda w mojej ocenie. Być może wynika to właśnie z tego, że on zdaje sobie sprawę, jak tego typu dostawy będą eskalować i jak poważny wpływ będą miały na to, co się będzie działo bezpośrednio na froncie. Faktycznie w tej chwili po ogłoszeniu dostaw Bradley'ów, Marderów możemy równie dobrze spodziewać się w najbliższym czasie ogłoszenia dostaw dla Ukrainy chociażby nowoczesnych czołgów, być może nawet lotnictwa. Zresztą Arestowycz twierdzi, że już sam fakt, że Ameryka będzie dostarczać zestawy do konwersji bomb lotniczych w bomby naprowadzane, oznacza, że Ukraina będzie musiała otrzymać do swojej dyspozycji samoloty bojowe albo produkcji zachodniej, albo radzieckie dostosowane do standardów NATO, co jest według niego bardzo dużym także przeskokiem. Wygląda na to, że rok 2023 faktycznie może wyglądać interesująco i pozytywnie dla strony ukraińskiej. Oczywiście wszelkie nasze obawy związane z potencjalnymi działaniami Rosji w przypadku, gdy zostanie ona przyparta do muru, nie znikają. Natomiast póki co już Rosja wydaje się dość mocno przyparta do muru, a póki co kończy się na mobilizacji i wysyłaniu ludzi do budynków szkół technicznych w Makijewce. Jest jeszcze jedna ważna informacja. Tutaj postaram się trochę rozszerzyć o dodatkowy wątek. To znaczy 5 grudnia według informacji ukraińskich miała rozpocząć się kolejna fala mobilizacji w Rosji. Do tego póki co jeszcze nie doszło. Natomiast wciąż dochodzą do nas informacje o tym, że pojawiają się działania mobilizacyjne w formie no nieukrytej może, ale nieogłaszanej głośno. To znaczy ludzie dostają wezwania, natomiast nikt nie wyszedł na mównicę i nie powiedział, potrzebujemy kolejnych 300, 400, 500 tysięcy mobilizowanych. Póki co to działa cicho. Jeśli chodzi o mobilizowanych, to musimy pamiętać, że cały czas mobilizowani są także ludzie z więzień rosyjskich i tutaj pojawiło się takie wideo, nagranie, na którym Jewgenij Prigożyn mówi swoim żołnierzom, byłym więźniom, że przeżyliście, odsłużyliście tyle, na ile się umawialiśmy, jesteście wolni. I tutaj pojawia się kilka wątków. Po pierwsze, ci ludzie to między innymi ten pan, to jest człowiek skazany za zabicie swojej własnej babci, która była weteranką Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. To jeden z tych rzekomo oswobodzonych. Drugi wątek jest taki, że Jewgenij Prigożyn oficjalnie jest prywatnym przedsiębiorcą. On nie ma w systemie prawnym Federacji Rosyjskiej absolutnie żadnych możliwości, żeby decydować o tym, w jakim terminie, w jakim miejscu, kto, gdzie, kiedy będzie odbywał i kiedy skończy odbywać karę więzienia. Z punktu widzenia rosyjskiego prawa, które oczywiście doskonale rozumiemy, że istnieje tylko po to, żeby służyć władzy, więc samo w sobie nie jest ważne, jest to absolutny absurd, to, że on tych ludzi uwalnia i niektórzy komentatorzy wprost mówią, że jest to jakiś teatrzyk, który ma zachęcić kolejnych więźniów do tego, żeby dołączać do grupy Wagnera, natomiast, że tak naprawdę nikt nikogo nie wypuścił. Natomiast absolutnie potężną konsekwencją moralną tego nagrania będą pytania, które pojawią się w głowie innych rosyjskich żołnierzy. Musimy sobie zdawać sprawę, że na przykład mobilizacja, która nie została w żaden sposób odwołana oficjalnie, oznacza, że żołnierze kontraktowi, zawodowi nie mogą zniknąć z frontu, nie mogą wrócić do domu, nie mogą ani się zwolnić, ani nie mogą po ukończeniu terminu kontraktu powiedzieć, a nie przedłużam, mi starczy, wracam do domu. I ci ludzie, którzy chcieliby w jakiś sposób do domu wrócić, widzą, że a tam więźniowie, którzy gdzieś się zaciągnęli do jakiejś równoległej, niezrozumiałej struktury pseudowojskowej, są wolni. Przynajmniej w teorii, jeśli wierzyć Jewgenijowi Prigożynowi. I dlaczego my mamy walczyć, a oni mogą jechać do domu? Jak to działa? Gdzie jest jakakolwiek sprawiedliwość? Oczywiście jej nie ma. I to jest dla nas jasne od dawna, że w Rosji pojęcie sprawiedliwości, zwłaszcza w kwestii takiej jak wojna, nie istnieje. Natomiast kiedy to dla konkretnego człowieka jest tematem związanym bezpośrednio z jego życiem i śmiercią, to tego typu pytania będą dość ostro rezonować w ich głowach i na pewno nie wpłyną pozytywnie na to, co się będzie u nich pomiędzy uszami działo. Oni będą raczej starali się dostać odpowiedź na te pytania, dlaczego byli więźniowie, mordercy, gwałciciele jadą do domu, a my siedzimy tutaj. O co chodzi? Jeszcze na koniec pozwolę sobie zareklamować nasze gadżety, bo to była inicjatywa bezpośrednio Patronite'a, ale tu jest taki mój kącik w ich sklepie. Nasze gadżety wzbogaciły się o obiecane kubki i smycze. Tak jak tam jest napisane bezpośrednio, gdzieś tutaj jest taka informacja i ja też o tym mówiłem, to co ja na tym zarobię, oczywiście idzie w całości na pomaganie, bo zarabianie na gadżetach z hasłem „Trzymaj się Ukraino” byłoby chyba trochę nie w porządku. Więc trzymaj się Ukraino.
Dziękuję pięknie za uwagę i teraz będziemy się znowu widzieli bardziej regularnie.